W naszym domu czy pobliskim sklepie kryje się naprawdę niezliczona ilość naturalnych produktów, ziół czy też przypraw, które posiadają niezliczoną ilość właściwości pozytywnie wpływających na nasz organizm. W tym filmie dowiesz się więcej na temat oleju konopnego oraz tego, dlaczego warto go mieć w swoim domu i spożywać regularnie. Jeśli masz problemy z sercem, chcesz schudnąć, czy też cierpisz na problemy z układem trawienia, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. Olej konopny tłoczony jest z nasion konopi siewnej. Wiele osób nie docenia jego właściwości, a nawet obawia się stosowania oleju z tych nasion z racji powiązań z marihuaną. Jak się jednak okazuje, nasiona konopi siewnej posiadają w swoim składzie tylko od zero przecinek trzy procent do półtora procent substancji psychoaktywnej o nazwie T H C, podczas gdy marihuana zawiera od pięciu do dziesięciu procent i więcej. Warto również zwrócić uwagę na to, że olej konopny to nie to samo co olej z konopi indyjskich. Olej konopny o tak niskim stężeniu T H C nie powoduje żadnych skutków ubocznych i jest całkowicie bezpieczny oraz posiada wiele właściwości zdrowotnych, za które należy go docenić. Olej konopny w swoim składzie posiada mnóstwo cennych składników odżywczych. Znajdziemy w nim między innymi idealne zrównoważenie kwasów omega trzy i omega sześć, dbających o zdrowie układu krwionośnego, wysoką zawartość G L A, ważnego kwasu tłuszczowego omega trzy pełniącego ważną rolę w równoważeniu gospodarki hormonalnej. Olej konopny jest również świetnym źródłem białka. Nasiona konopi zawierają wszystkie dwadzieścia aminokwasów, a także dziewięć niezbędnych, których nasz organizm nie jest w stanie samodzielnie wyprodukować. Oto najważniejsze właściwości oleju konopnego. Numer jeden. Wsparcie dla zdrowia serca. Kluczową rolę w utrzymaniu serca w zdrowej kondycji odgrywa białko pochodzenia roślinnego, a także błonnik i zdrowe tłuszcze. Olej konopny jest zatem dobrym sprzymierzeńcem dla naszego serca. Istnieją badania na ludziach i zwierzętach, które potwierdzają pozytywny wpływ oleju konopnego na przywrócenie prawidłowego ciśnienia krwi oraz zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Numer dwa. Wpływ na odchudzanie. Olej konopny to naturalny sposób na zmniejszenie apetytu i łaknienia przez dłuższy czas od spożycia posiłku. Warto dodać go do diety redukcyjnej, również ze względu na jego skład i dużą zawartość witamin, które są kluczowe w trakcie odchudzania, ponieważ nasz organizm jest wtedy narażony na niedobory.
Olej konopny można dodać na przykład do sałatek. Należy pamiętać, iż pod wpływem temperatury traci on swoje właściwości. Właściwość numer trzy. Wpływ na trawienie. Nasiona konopi posiadają w swoim składzie dużą ilość białka, zarówno rozpuszczalnego, jak i nierozpuszczalnego. Pozwala to utrzymać układ trawienny w dobrej kondycji. Dodatkowo taka mieszanka jest w stanie zapewnić odpowiednie pożywienie dla flory jelitowej. Żywność bogata w błonnik sprzyja także łagodzeniu zaparć. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.